Siemano widzowie, tej strony Ang- AlanGracz. Dzisiaj z Antkiem przywitaj się.
Ella, gdzie ty?
Gramy w Weird Strict Doctor. Po polsku dziwny, surowy doktor.
Zmusiłeś mnie.
I nie, wcale nie graliśmy my i wcale nie graliśmy w wujka.
Jak nie ucieknę?
Wcale.
Jak ja? Jak ja mu nie ucieknę? Zobaczymy, doktorku, jak taki śmieszny jesteś, ha, ha, ha.
Gdzie ty? Gdzieś ty się... Ej, jesteś na moim! Dobra. Wiem, że jest w toalecie A, pa. Coś śmiesznego jest napisane.
Toaleta Skibidi Toilet?
A widzisz, że tam jest właśnie napisane Skibidi Toaleta?
I co z tego? Skopa biorę. A tu co?
Niektóre...
Łom, łom, kurde, to jest napisane.
Aha. No to fajne dźwięki twórca dał w robieniu, że zamknięte są drzwi. Dobra, lecę na kafeterię.
Skopa trzeba je brać. Dobra.
Kafeteria. Dziękuję. Śmieci.
O, akurat jedne tu są.
No to je weź, a ja lecę po resztę. Eee, łe, łe, łe.
Skibidi Toilet, co?
No tam jest napisane właśnie, nie toaleta Skibi. Nie będę wyłączać tego przycisku V, aby odblokować kurson, kursor. F dla latarki.
Ile paliwo? Jesteśmy bogaci.
Piwo to moje paliwo. Proszę. Wypij filiżankę wody.
Jesteśmy bogaci.
Akurat powiem ci, że woda się pojawia, jak dotkniemy zbiornika. Po prostu się szklanka pojawi. Pa. Zjedz burgera, okej. Lecimy do kafetera.
Akurat wcale przed chwilą, wcale nie byliśmy przed chwilą.
Gdzie?
No w kafeterii wcale przed chwilą nie byliśmy.
Ale ja byłem.
Dobra, nie wchodź do łóżka, please.
Idź do łóżka,
Please, nie wchodź, bo, bo doktor się obudzi teraz. Dobra, ja już włączam flashlighta.
ale to ty pierwszy. Jak się to...
Papa, ja już śpię. Dobra, przerwa. Dobra, masz tutorial, przeczytaj sobie go.
Ej no! No ja nie...
Jeśli nie pijesz wody, umrzesz.
Nie mogę spać.
Jeśli nie zjesz, umrzesz. Jeśli nie zatankujesz generatora, umrzesz. Jeśli nie jesteś w łóżku, gdy przyjdzie lekarz, umrzesz. Akurat tutaj pasek szybko spada. To jest najgorsze. Mam na... Powiem ci, że na górze będzie napis. Ej, tam jest. Wiesz, co tam jest? Tam był wyświetlony doktor.
Wiem, widziałem.
Mam nadzieję, że teraz się nie obudzi.
Tlen trzeba napełnić.
Dlaczego ten pasek wytrzymałości jest taki mały? O, już idzie.
Mówiłem! Wiedziałem! Wiedziałem, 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 że coś jest tak za dziwnie.
O, idzie, idzie.
Idzie?
Idzie, idzie. Jak grałem w tą grę, to on się troszeczkę spóźnił. O, jest. Dobra. Wylaz. Możesz wstawać.
Ej, tlen!
No, no to idziemy na, do generatora.
No, a gdzie jest?
No poszukaj go.
To ty też poszukaj, a nie się lenisz.
Na górze pewnie jest.
Nie w Skibidi toalecie, jeszcze się wypaliłeś.
Aha. Zginąłem. Zginąłem. I, i widzę jak...
Jak zginąłeś?
Ej, widzę, co robi doktor. Widzę, co robi doktor.
Na górze był generator.
Widzę, co robi go... doktor. Dok...
Trzy godziny, sam jak zrobię te trzy godziny, to ja nie wiem.
Dobra, widzowie, spoiler, ten, ten się nawkurzał Fortnite'a i teraz tak reaguje.
Przegrałem, a miałem cztery Don Kiszony.
I się tak nawkurzał, że, że ciągle na, go wyzywał.
No może. Może się sam zdenerwował.
Wyzywałeś go od Kidosa.
Ty pamiętaj, kto żyje, a kto nie żyje.
A ty pamiętaj, że jest czwarta A M.
A jeszcze...
A pamiętaj, że już idzie, a ja widzę, gdzie jest... Gdzie jest jego ekran. Bo jestem na jego ekranie. O, moje ciałko. Ja się nie ruszam jak coś, widzowie. Gra się sama rusza.
Jeszcze jedna piąta.
Gra się sama rusza. Dobra, zgiń, please. Zrobię drugą próbę.
I w ogóle widzowie Alana, my mamy tylko dwie próby na przetrwanie.
No, więc film będzie krótki. Mam nadzieję, że nie uzna mi tego za shortsa.
Musiałem. Wyjście! Sorry, Alan, nie ma cię, nara.
Oż ty, ty kurde mały. Ty mały dzieciaku.
Nara.
Dobra, druga próba. Okej, widzowie, jesteśmy. To jest nasza ostatnia próba.
Wygrałem!
No cicho bądź już z tym, z tą wygraną, bo cię spakuję.
Nie będę!
Spakuję cię do śmieci. No co, co?
Na energię sobie.
Siema.
Musisz grać tak dobrze jak ja.
Nigdy nie powinieneś był. Bo teraz nie uciekniesz. Ha, ha, ha. W porządku, na razie idę. Pamiętaj, żeby nigdzie nie iść.
Raz cię pokonałem, zrobię to i drugi.
Zostać w łóżku. Dobra, do zobaczenia. Dobra, za karę, że ty wygrałeś, to ty wszystko robisz. Ja tutaj sobie poleżę.
S, dobra.
Ja sobie poleżę.
I skopa. I kolejna skopa. A wiesz, że ty musisz ten. Yy, no zjeść coś.
Dobra, wezmę sobie jedzenie i wodę na drogę. Najlepiej.
Od czego ty wtedy zginąłeś? Od czego ty wtedy zginąłeś?
Od pragnienia.
Tak?
No. Pragnienia miałem zero.
Ja
A wtedy jak graliśmy w brata, to ja nie zginąłem, bo ciebie odżywiałem. Po prostu nie, nie miałem już mocy grania w gry.
Aha.
Ale nie gadajmy już. Dobra, nie będę już gadać o tym bracie, bo nie, nie będziemy już nagrywać tego brata z powodu tego, że ten uznał, że już nie będziemy w niego grać.
Nie moja wina, że tam grałem w Fortnite'a.
Nie moja <laughs> wina, że byłeś takim kidosem.
Nie moja wina, że roztrzeszkałem ten komputer na wiele stron.
Miałeś tylko jedno zajęcie wtedy.
I co mi do tego? Mhm.
Zniszczę cię.
Dobra, cel. Paliwo.
Dobra, ty robisz paliwo. Ty robisz paliwo.
Chłopie, ja się zastanawiałem, gdzie był ten generator, a to faktycznie był na górze.
Przecież jest napisane na drzwiach. O, wypij szklankę wody. Dobra, no, już idę. Chętnie się napiję. A, bo ja też muszę wziąć to. A ty już masz obiektyw, żeby wziąć burgerka?
Mhm.
Jeszcze zaczekaj na mnie. Ja sobie jeszcze wezmę na drugę w ekwipunek. Lepiej sobie, żeby wziąć ekwipunku. Jeszcze nigdzie nie idź, nigdzie nie idź, ja tylko wezmę.
Ja właśnie też sobie biorę. Ja mam wszystko na maksa.
Dobra, mam i burgerka, i szklaneczkę.
Chodź do ten, do, po, do pokoju.
Nie moja wina, że ta gra ma bardzo małą staminę.
Ja nawet nie używałem tej staminy w poprzedniej grze.
Ja, ja ciągle jej używam. Dobra, włączam flashlight.
Albo mi się wydaje.
Dobra, wstałem. Wstawaj.
Ale pokaż. Nie, ja głupi jestem.
No wstawaj! Albo wstajesz, albo ci kupię śniadanie. Ale takie dos...
Jak się boję tego dźwięku generatora.
Wiesz co, ja już tracę głód, więc włączę burgerka i go sobie zjem. Już nie tracę głodu. Dlaczego jest cel, żeby iść do łóżka?
Ja mam mało, ja mam małe pragnienie, ja muszę zaraz iść się napić.
A ja wziąłem ze sobą w ekwipunek.
A ja wypiłem.
Nie no, zaraz będę musiał z...
Jak to zajście tutaj do...
Wiesz co będę musiał zaraz zrobić? Będę musiał...
Ja zginę zaraz!
No to szybko!
No kurde!
Szybko wychodź! A już nie, jednak nie.
Teraz? Teraz?
Już? Już depresję masz?
Tak, mam depresję.
Dlaczego jestem zbugowany? No! Chodź do mnie.
Zaraz jak spotkam tego twórcy, to mu tak mordę... Nie, zginę. Szybciej idź, doktor.
Dobra.
Nie, nie zdążę.
No papa, doktor! Doktor, papa!
Papa, doktor.
Dobra. Poczekajmy, aż sobie przejdzie.
Zginąłem.
To ja szybko idę zrobić tlen.
Odwodniony. Odwodniony. On, jak on szybko idzie! Ty chłopie, on tak zasuwa.
Bo to przecież jest inspiracja ojca.
O chłopie, ja mogę zobaczyć jego ten biuro. On ma tyle szafek.
Ja wtedy też mogłem.
Alan, ty musisz obrozi-, obronić naszego honoru, ja nie zdążę. Ja nie zdążyłem.
No nie! Nie! Wodę! Wody! Zginę! Zginę, kurde. O. Kurde!
Nie.
Zginę, ginę, no.
Nie gin, błagam.
Zginąłem.
Co ty gadasz?
No. To robimy kolejną próbę?
Niestety dwie do dwie, Alan. Nie możemy zmieniać.
Możemy.
Siemano widzowie Alana. Nie.
Tylko cię zabiję.